Ninja będą latać w szesnastym sezonie Ninjago. Dzisiaj chciałbym poruszyć właśnie ten temat, bo jest to już chyba ostatnia rzecz dotycząca nadchodzących odcinków, o której jeszcze nic nie nagrałem. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które zdecydowały się na wsparcie i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Z opisów zestawów na lato wynika, że chyba wszystkie minifigurki ninja będą miały nowe, złote i dodatkowo uskrzydlone zbroje. Taki strój na pewno dostanie Jay, Kai i Cole. Co do reszty bohaterów nie mamy potwierdzenia, ale podejrzewam, że oni także je dostaną. Pojawiła się jeszcze informacja, że Lloyd także otrzyma nowy złoty strój, ale nie ma tam ani słowa o tych skrzydłach na zbroi. Jak myślicie, o co może z tym chodzić? Czemu pojawiają się tu kolejne złote formy naszych bohaterów? No ja myślę, że nie ma to absolutnie żadnego związku ze złotą mocą, chociaż poza Lloydem, bo on akurat może ją odzyskać, w końcu powrócić ma też Ultrasmok. Zauważcie, że chodzi tu o zbroje, złote zbroje ze skrzydłami. Czy nie przypomina wam to czegoś? Tak, mam na myśli Straż Shintaro. Ich stroje idealnie pasują do tych z opisów zestawów. Dodatkowo w sezonie trzynastym Wania, żegnając się z ninja, powiedziała im, że jeśli tylko będą potrzebować pomocy, to bez problemu wyśle ona do nich całą swoją armię. I jest to chyba na chwilę obecną najbardziej sensowne wytłumaczenie tych złotych strojów ze skrzydłami. Tak tylko przypomnę, że wraca sporo starych złoczyńców, a skoro ninja będą potrzebowali pomocy od Shintaro i sami ubiorą na siebie skrzydła, by wznieść się w powietrze, to może zwiastować naprawdę ogromną bitwę. Nie chcę być pesymistyczny, ale to brzmi jak zakończenie Ninjago. Poważnie. Przeczytałem jednak w internecie bardzo fajną teorię dotyczącą tego, że cały sezon rozpocznie się od wycieczki do Shintaro. Wania wezwie ninja, bo jej ojciec Vangelis, czyli szkieletowy czarownik, ucieknie z więzienia i będzie potrzebowała ona pomocy w wyśledzeniu go. Ninja dostaną wtedy skrzydła, takie jak strażnicy, i ruszą na poszukiwania i w taki sposób tropem Vangelisa odkryją prawdziwą tożsamość kupca Zemstone'u. Bardzo mi się to podoba, w Ninjago brakuje takich fajnych wątków śledczych czy też detektywistycznych. Niezależnie od tego, czy ta teoria się sprawdzi, ja jestem prawie pewien na sto procent, że te złote zbroje ze skrzydłami pochodzą z Shintaro, więc możemy spodziewać się tego pięknego królestwa w nowych odcinkach. Trochę szkoda mi smoków, że nie wrócą, chociaż trzymam kciuki za to, by Ultrasmok, który ma powrócić w formie zestawu, pojawił się także w serialu. Brakuje mi tego, jak ninja zawsze, gdy pojawiało się jakieś niebezpieczeństwo, wskakiwali na smoki i lecieli ratować ludzi. Teraz myślę, że też Airjitzu może się trochę pogniewać na naszych ninja. Jeśli chcecie poznać prawdziwy powód, dlaczego ninja zapomnieli o tej sztuce walki, to polecam mój wczorajszy materiał. Cóż, to już wszystko na dziś, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.